Kolego, witajcie, witajcie kolego odcinka na moim kanale. Tak. Dzisiaj będziemy Brawl Stars grać najnowszy skin do Shelly. A zaraz to najnowszy skin do Shelly za darmo, Skybuster Shelly. Ale to zaraz to to zobaczcie po po filmu moja reakcja na nowego skina. Polecam. Zaraz wracamy, zaraz poka pokażę wam moją reakcję na tego skina. Na Skybuster Shelly skin. To skin do Shelly za darmo. Już lecimy, zapraszam.
Gdzie jest ten skin, widzowie? Gdzie jest ten skin? Jest! Widzicie? To nie jest żaden skin, widzowie. Mamy za darmo skin. Każdy z nas dostanie za darmo. Odbieramy. Tak. Odbieramy nowego skina, widzowie. Czekamy tutaj, jak się nam odbie. Leci! Widzowie! Za darmo skin! Yo! Skybuster. Ale fajnie! Ale fajnie! Ale fajnie! To jest z rzadki mitycznej. Wow! E, jakby na promocji jakieś? Czy jest? E, mam takiego gracza, bo mam tu naszego kochanego Bronka, a dzisiaj damy do Shelly, bo nowego skina, widzowie. Jest. Gdzieś, gdzie jest Shelly? Gdzie jest Shelly? Mamy na początku. Jest! Patrzcie! Yo! Skin! To jest na tyle.
Widzieliście moją reakcję. Widzieliście moją reakcję na tego skina, bardzo fajnie, że to daliśmy za, twórcy dali za darmo, bo on kosztuje, to jest mityczny skin za sto dziewięćdziesiąt dziewięć klejnotów on kosztuje. Fajnie, że dostaliśmy za darmo, fajnie, że dostaliśmy skin do Shelly, no nowej gry. Bardzo mi się podoba ten skin. I dzisiaj testujemy skina, zaraz. Tylko odpalę jakieś gierki. Dobra. Raz, dwa. Tutaj może pójdziemy na jakieś mapki, ok? Widzowie. Dzisiaj testujemy skina i idziemy na duo, a potem solo. Showdown. Testujemy na mapce. Czy nam pójdzie? Czy dobrze nam pójdzie, czy nie? Zaraz pójdę, zaraz w... Dobra, let's go. Oh my god. Patrzcie. Jestem z bazem. Patrzcie! Testujemy skina, widzowie. Dobra. Dobra. Dobrze nam nie poszło.
Idziemy na, na showdownie, na solo. Idziemy na solo showdownie. Patrzcie, jest, jest tylko ja jestem najlepszy. Dobra. Patrzcie, i mutacja będzie. Dobrze. Wow! Mutację mam, to okej, może być. Spoko. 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 Ha, ha, ha. Nikt nie ma, nie ma ze mną szans. Wow! Jaki potężny jestem! Nikt nie mnie pokona! Jeszcze nieśmiertelny! Ja, widzowie! Śmiertelny jestem! Jeszcze mnie nieśmiertelny, ja, yo! Jakie akcje to są? Yo! Wygraliśmy! Yo! Najlepszy gracz w Polsce Brawl Stars! Lepszy, najlepszy, numer jeden. Dobra. Do, jeszcze raz, widzowie. Lecimy. Nikt nie może mnie pokonać, ja... Nikt nie ma tego skina, serio? Może ktoś ma już. O, nikt nie ma tego skina, mutacja, okej. Spoko. Idziemy. Uważamy. Au. Nie wierzę. No, no studio jest niepokonany. Jeszcze raz, widzowie. Jeszcze raz, widzowie. Jeszcze raz. Jeszcze raz, widzowie. Jeszcze raz, widzowie, bo nie mogę. Fajny skin bardzo. Mi się podoba. Patrz, jakie ma efekty. Uuu. To robimy tego skina bardziej. Też to już ma skina tego, ej. Ej, Brock mnie nie pokonał. Brock mnie zabił, a nie pokonał mnie. O, dobra, emotkę wyślimy. Nikt mnie nie pokonał. Czekaj. Czekaj, zabiłem tego z... Y... Dobra.
Dobra, bardzo rzadki. O, bardzo fajne. I zapraszam też do klubu, bo już mało nam brakuje do Godzilli bazy, będziemy blokujemy kolejne gemy i jest karnetu mogę nic, nie, się nie blokujemy nic z update'u.
Oh yeah, turning up the boombox!
Polecam nimi i żegna was ten gościu i